Teraz z kolei zwrócę Wam uwagę w części drugiej na stany nagłe w onkologii, najważniejsze sprawy z tym związane. Jeśli chodzi o stany nagłe w onkologii, to tutaj warto pamiętać o hiperkalcemii. Hiperkalcemia jest tak naprawdę najczęstszym zaburzeniem metabolicznym, które jest związane z nowotworami złośliwymi i ono występuje w trzydziestu procentach przypadków przebiegu w szczególności szpiczaka plazmocytowego, aczkolwiek może dotyczyć przerzutów, e, oczywiście nowotworów złośliwych do kości, piersi, płuc, nerek czy też prostaty. Objawy są bardzo, bardzo, bardzo różniste, ale też senność, zaburzenie orientacji, utraty kontaktu słowno-logicznego. Do tych objawów między innymi należą i bradykardia, arytmie również. I tutaj istotna jest przede wszystkim w leczeniu, istotna jest diureza, czyli przede wszystkim istotne jest podanie choremu furosemidu. Innym różnym zespołem jest zespół lizy guza, czyli zaburzenie metaboliczne, do którego dochodzi w wyniku gwałtownego rozpadu komórek nowotworowych pod wpływem chemioterapii. Dotyczy to w szczególności nowotworów, które charakteryzują się dużą chemiowrażliwością, na przykład chłoniaka, Burkitta czy ostrej białaczki limfoblastycznej, i w przebiegu tejże choroby mogą wystąpić zaburzenia elektrolitowe, między innymi może to być hiperkalemia. Choroba ta może prowadzić do uszkodzenia nerek, zaburzenia czynności układu krążenia oraz zaburzeń neurologicznych, między innymi drgawek. Również zespół wzmożonego ciśnienia śródczaszkowego jest związany z chorobami nowotworowymi i on wynika z zaburzenia równowagi pomiędzy objętością poszczególnych jej składowych. To jest tkanki mózgowej, płynu mózgowo-rdzeniowego, a także krwi. Charakterystycznym objawem jest ból głowy. Jest to bardzo silny ból, najsilniejszy nad ranem, ustępujący po wymiotach, bo skojarzony z wymiotami, nudnościami, niereagujący na leki przeciwbólowe. Otóż to jest bardzo charakterystyczny objaw. Na to w szczególności chciałam zwrócić uwagę, że bóle głowy z towarzyszącymi nudnościami, wymiotami, najsilniejsze w godzinach porannych, wymagają natychmiastowej konsultacji w obrębie S O R, bo mogą świadczyć o zespole właśnie wzmożonego ciśnienia śródczaszkowego u chorych na nowotwór, a po części innych chorych mogą być również objawem guza zlokalizowanego między innymi w mózgu. Dlatego też bardzo istotny jest przy bólach głowy wywiad, czy nie są to bóle najsilniejsze nad ranem, w godzinach porannych, ustępujące po wymiotach, nie reagujące na leki przeciwbólowe.
Oczywiście również zatorowość płucna jest jednym z najczęstszych powikłań choroby nowotworowej i tutaj chorzy ze szpiczakiem mnogim są w szczególności na to schorzenie narażeni, ale także chorujący na raka trzustki, płuca, żołądka czy też jajnika. Kolejnym takim zespołem jest zespół żyły głównej górnej. Jest to zespół objawów, których przyczyną jest zahamowanie przepływu krwi i tutaj dochodzi do ucisku żyły poprzez guz lub jej zamknięcie przez materiał zakrzepowy. I rak płuca jest jednym z najczęstszych przyczyn tegoż zespołu. Charakterystyczny jest obrzęk, zaczerwienienie twarzy, szyi, duszność, kaszel, sinica, chrypka, poszerzenie żył szyjnych, ściany naczyń krwionośnych, bóle i zawroty głowy oraz zaburzenia świadomości. W przebiegu tegoż schorzenia, jeśli chodzi o leczenie, to istotne tutaj jest oczywiście leczenie przeciwzakrzepowe, szybkie podanie choremu, choremu heparyny, między innymi szybkie podanie choremu heparyny. Innym takim zespołem, który może występować u chorych na nowotwory, jest obecność płynu w jamie opłucnej i takimi nowotworami, które z obecnością płynu mogą się wiązać w jamie opłucnej, to jest rak płuca, piersi, jajnika, chłoniak, nowotwory o nieznanym punkcie wyjścia. Do charakterystycznych objawów należy duszność, kaszel, ból w klatce piersiowej, pogorszona tolerancja wysiłku i oczywiście w leczeniu stosuje się drenaż klatki piersiowej. pięć procent chorych z chorobą nowotworową, w szczególności z rakiem piersi, prostaty, płuca, najczęściej w odcinku piersiowym może dojść do ucisku rdzenia. I tutaj naciek nowotworu, guz powoduje ucisk na rdzeń kręgowy wskutek również przemieszczenia się odłamów kostnych. Sam nowotwór może naciskać, czyli ucisk przez guz, ale też odłamy kostne, które dochodzi do pęknięcia kości wskutek naciekania nowotworu i te pęknięte kości uciskają na rdzeń kręgowy. Tutaj do charakterystycznych objawów należy ból kręgosłupa nasilony w pozycji leżącej, zaburzenia czucia, zaburzenia w oddawaniu moczu, porażenia kończyn czy też impotencja. Choroba ta może skutkować uszkodzeniem szyjnego odcinka kręgosłupa, więc niewydolnością oddechową, może prowadzić też niestety do rozwoju niedowładu. To są najważniejsze rzeczy. Jeśli by nam chodziło o stany pilne w Stany pilne w onkologii. Teraz natomiast zwrócę Wam uwagę jeszcze na inną sprawę. Otóż, otóż przez chwilkę zastanowimy się sobie nad tutaj najważniejszymi sprawami, które mogą dotyczyć zakażeń. Zakażeń skóry oraz tkanek miękkich. Jeśli chodzi o zakażenia skóry i tkanek miękkich, to w równej mierze musicie pamiętać o istnieniu tutaj kilku zespołów. Pierwsza możliwość to jest tak zwany zespół wstrząsu toksycznego. Zespół ten jest związany z zakażeniem paciorkowcami grupy A, wytwarzającymi toksyny. Charakterystyczna jest gorączka, wysypka, złuszczanie naskórka, hipotencja, zajęcie wielu narządów. Choroba ta może wiązać się, wystąpić w okresie pooperacyjnym, w czasie połogu, w trakcie miesiączki, ale też oparzenia, upośledzenia odporności prowadzą do rozwoju tejże choroby. Tutaj brak jest ogniskowych objawów neurologicznych, natomiast hipotensja i obrzęk płuc mogą jej towarzyszyć. Charakterystyczne jest występowanie rumieniowej wysiłku, rumieniowej wysypki. Zmiany te są najbardziej nasilone na zgięciowej powierzchni kończyn z rumieniem i obrzękiem dłoni, podeszew i po upływie jednego, dwóch tygodni dochodzi do złuszczania się naskórka, natomiast błony śluzowe i spojówki są przekrwione. Zmiany są rozsiane, częściej zaznaczone na zgięciowej powierzchni kończyn ze szczególnym uwzględnieniem dłoni oraz ze szczególnym uwzględnieniem dłoni oraz podeszew. Tutaj też warto pamiętać o paciorkowcowym zespole wstrząsopodobnym, też powodowanym przez paciorkowce z gorączką, wysypką, gwałtownie postępującym zakażeniem tkanek miękkich, hipotencją i tak naprawdę w swoich objawach i sposobie leczenia przypominającym T S S. Natomiast bardzo groźnymi chorobami są zakażenia kości oraz ropienie, które tworzą się w kanale kręgowym. Ropienie tak zwane zewnątrztwardówkowe, tworzące się w kanale kręgowym, one często występują u pacjentów starszych z obniżoną odpornością, cukrzyca, nadużywanie dożylnie narkotyków, Stany obniżonej odporności, zakażenie układu moczowego, wcześniejsze zakażenia są czynnikiem ryzyka rozwoju tychże zakażeń. Tutaj najczęściej dochodzi do rozsiewu mikroorganizmów drogą naczyń krwionośnych, zakażeń układu moczowego, płuc, stopy cukrzycowej i najczęściej w trzydziestu do pięćdziesięciu pięciu procentach przypadków za rozwój tego rodzaju zakażeń odpowiada gronkowiec złocisty. Pojawia się powoli narastający ból kręgosłupa o określonej lokalizacji, nasilający się w spoczynku oraz nasilający się nocą. I to jest charakterystyczne, słuchajcie, ból kręgosłupa nasilony spoczynkowy może świadczyć o czymś bardzo złym. Nagłe nasilenie bólu, który już występował u danej osoby, także może świadczyć o czymś bardzo złym. W takich przypadkach należy pamiętać o, niestety należy pamiętać o konieczności hospitalizacji chorego, ale bóle kręgosłupa są oczywiście bólami bardzo powszechnymi, myśmy się do tego przyzwyczaili, ale należy pamiętać o jednym, że nagłe nasilenie tego bólu, spoczynkowy ból nocny może świadczyć o czymś złym. Zawsze należy zmierzyć temperaturę ciała u takiegoż chorego, zapytać jego o nietrzymanie moczu, nietrzymanie kału związane z bólem, zobaczyć, czy w związku z tymże bólem nie doszło do osłabienia siły mięśniowej, czy też zaburzeń czucia w obrębie kończyn dolnych. Teraz natomiast parę słów na temat tak zwanej bakteriemii, posocznicy i wstrząsu septycznego. Tak naprawdę posocznica jest to zespół uogólnionej reakcji zapalnej, będącej wynikiem zakażenia. I jest to e, tak naprawdę stan charakteryzujący się wystąpieniem dwóch lub więcej następujących objawów, tenże zespół uogólnionej reakcji zapalnej. Ciepłota ciała jest powyżej trzydziestu ośmiu stopni Celsjusza, ale też może być poniżej trzydziestu sześciu stopni Celsjusza. Częstotliwość tętna wzrasta powyżej dziewięćdziesięciu na minutę, częstotliwość oddechu powyżej dwudziestu na minutę lub prężność dwutlenku węgla we krwi poniżej trzydziestu dwóch milimetrów słupka rtęci, liczba leukocytów sięga powyżej dwunastu tysięcy na mikrolitr lub poniżej czterech tysięcy na mikrolitr lub powyżej dziesięciu procent niedojrzałych neutro, niedojrzałych neutrofili. Okazuje się, jak widzicie, w definicji jest, że ciepłota ciała może być powyżej trzydziestu ośmiu stopni Celsjusza lub poniżej trzydziestu sześciu stopni Celsjusza. Otóż okazuje się, że tenże zespół uogólnionej reakcji zapalnej, tenże S I R S, on jak najbardziej może przebiegać bez gorączki. Słuchajcie, sepsa może przebiegać bez gorączki. E, I e, czym tak naprawdę, no tutaj jest posocznica, czyli jest to zespół tejże uogólnionej reakcji zapalnej, który powstaje jako reakcja zapalna na zakażenie I charakteryzuje się występowaniem bakteriemii, czyli obecnie zdolnych do życia bakterii we krwi. I te do tychże ogólnych, jeśli chodzi o objawy kliniczne, objawów posocznicy należą temperatura ciała powyżej trzydziestu ośmiu stopni Celsjusza lub poniżej trzydziestu sześciu stopni Celsjusza, tachykardia powyżej dziewięćdziesięciu na minutę, tachypnoe powyżej trzydziestu na minutę, nagłe zmiany świadomości, znaczne obrzęki i nagłe pojawienie się hiperglikemii mimo niewystępowania cukrzycy. Ta nagle pojawiająca się hiperglikemia, jak mówiliśmy, hiperglikemia najczęściej związana jest z infekcjami i ta nagle pojawiająca się hiperglikemia może być związana z posocznicą. Natomiast wstrząs septyczny to tak naprawdę kliniczna postać ciężkiej posocznicy z utrzymującym się niedociśnieniem tętniczym, powodującym zmniejszenie przepływu tkankowego krwi, który wymaga podawania leków obkurczających naczynia krwionośne. Posocznica rozwija się nagle, wywołana jest przez obecne we krwi drobnoustroje, często może towarzyszyć jej spadek ciśnienia i wówczas jest nazywana wstrząsem septycznym. Oczywiście jakieś upośledzenie odporności, młody albo bardzo zaawansowany wiek, choroby przewlekłe, na które ktoś choruje, mogą predysponować do wystąpienia sepsy. Posocznicy. Czynnikami sprawczymi najczęściej są meningokoki, ale może to być też salmonella, gram ujemne pałeczki jelitowe, gronkowiec złocisty bądź pneumokoki. Stan pacjenta może uniemożliwiać zebranie wywiadu, ale bardzo ważną wskazówką jest na przykład przebyty wcześniej stan chirurgiczny lub badanie za pomocą instrumentów medycznych. Objawy przebytego zakażenia też dość istotne, zaburzenia w oddawaniu moczu, biegunka, kaszel. Tak naprawdę objawy posocznicy są różniste. Może to być gorączka, ale jak widzicie, może to być też obniżona temperatura ciała, bóle mięśniowe, bóle stawowe, zmieniony stan świadomości, tachykardia, tachypnoe, niedociśnienie, zaburzenie rytmu serca. Nie ma takiego dobrego testu, za pomocą którego tak naprawdę można w stu procentach stwierdzić posocznicę, ale jednym z charakterystycznych objawów, o którym powinniście wiedzieć, są to wybroczyny, czyli czerwone lub fioletowe, niewyczuwalne plamki na skórze lub błonach śluzowych, które są niebolesne, ale po uciśnięciu one nie znikają i nie swędzą. Jeszcze raz podkreślam, wybroczyny to jest charakterystyczne dla posocznicy, czerwone lub fioletowe, niewyczuwalne plamki o mniejsze niż kilka milimetrów średnicy są niebolesne, nie znikają przy ucisku i nie swędzą oraz nie swędzą.
I wśród tych wszystkich objawów to właśnie te wybroczyny są jednym z najbardziej charakterystycznych objawów i o tym jak najbardziej powinniście pamiętać. Powrót włośniczkowy również będzie dłuższy niż trzy sekundy. Powikłaniem posocznicy może być zespół wykrzepiania wewnątrznaczyniowego, czyli taka wewnątrznaczyniowa aktywacja układu krzepnięcia, stworzenie mikrozakrzepów w końcowych odcinkach łożyska naczyniowego. Może być wywoływana zarówno przez gram dodatnie, jak i gram ujemne bakterie. Klasyczne objawy G K występują u trzydziestu do pięćdziesięciu procent chorych z posocznicą i jego pojawienie się zwiększa ryzyko niewydolności wielonarządowej, pogarsza rokowanie. Zespół niewydolności wielonarządowej, wczesny M O C pojawia się najczęściej w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin od zadziałania czynnika uszkadzającego, natomiast tenże późny może się rozwinąć dopiero po sześciu do ośmiu dniach. Dopiero, podkreślam, dosyć długo, bo dopiero po sześciu, po ośmiu, po sześciu, po ośmiu dniach. Kolejnym z, ze stanów nagłych, o których należy kojarzyć, wiedzieć, jest krwawienie z przewodu pokarmowego, jeden z najczęstszych stanów nagłych, krwawienie z przewodu pokarmowego. I możemy mieć do czynienia z krwawieniem z górnego odcinka przewodu pokarmowego, czyli wówczas źródło krwawienia jest zlokalizowane powyżej więzadła Treitza dwunastnicy i jego przyczyną może być wrzód żołądka lub dwunastnicy, bądź krwawienie z dolnego odcinka przewodu pokarmowego, gdy źródło krwawienia jest zlokalizowane poniżej więzadła Treitza, około dwudziestu procent chorych ten rodzaj krwawienia występuje i on może być skojarzony między innymi z rakiem jelita grubego i chorobą uchyłkową jelit. Jeśli chodzi o krwawienie z górnego odcinka przewodu pokarmowego, charakterystyczne jest występowanie krwistych lub fusowatych wymiotów. Stolce są smoliste, gdyż ta krew, dlaczego smolista, poddawana jest działaniu enzymów trawiennych, zanim zejdzie do dołu. Stąd też stolce są smoliste. Natomiast jeśli chodzi o krwawieniach z dolnego odcinka przewodu pokarmowego, to stolec jest najczęściej z domieszką jasną lub ciemną czerwonej krwi. Natomiast kolejnym stanem nagłym, na którą również warto zwrócić uwagę, to jest krwawienie z dróg oddechowych, czyli, czyli macie tutaj do czynienia z tak zwanym krwiopluciem.
czyli krwio, krwioplucie. Oznacza ono wykrztuszanie ponad stu mililitrów krwi na godzinę lub trzysta pięćdziesiąt mililitrów w ciągu doby i najczęściej jego przyczyną jest przewlekłe zapalenie oskrzeli. Do innych przyczyn krwawień z dróg oddechowych należy między innymi rak płuca. Tutaj mówię o częstszych przyczynach krwawień. Oczywiście i uraz. Natomiast jeśli na przykład będziecie mieli do czynienia z pacjentem, który obficie odkrztusza plwocinę podbawioną krwią, może to być rozstrzenie oskrzeli. Jeśli jest to plwocina ropna, krwista, może to być zapalenie oskrzeli. Gdy dodatkowo jest gorączka, zapalenie płuc. Gdy z kolei plwocina jest różowa, pienista, może to być niewydolność lewokomorowa serca. Natomiast odkrztuszanie samej krwi może mieć na przykład miejsce w nowotworach płuc, czy też w zatorowości płucnej. U chorych z zapaleniem oskrzeli w badaniu fizykalnym usłyszycie dodatkowo furczenia, u chorych z zastoinową niewydolnością krążenia rzężenia, u chorych z odmą płucną ściszenie szmerów oddechowych. Z kolei. I gdy zagraża obturacja dróg oddechowych, kolej, konieczna jest intubacja chorego za pomocą szerokiej rurki dotchawiczej, którą łatwo jest odsysać krew. Jeśli na przykład źródło krwawienia jest zlokalizowane w lewym płucu, to można wybiórczo intubować prawe oskrzele górne, aby zapewnić choremu lepszą wentylację. W celu utrzymania też właściwego wysycenia krwi tlenem należy podać choremu tlen, dostęp do żyły zapewnić, aby w razie potrzeby podać mu krystaloidy, no i ściśle kontrolować stan pacjenta. Powoli można podać temuż pacjentowi dziesięć do czterdziestu mililitrów dziesięcioprocentowego N A C L, uspokoić chorego, można zastosować leki przeciwkaszlowe typu kodeina, ale też leki hamujące fibrynolizę, na przykład kwas traneksanowy i takim kwasem jest między innymi eksacyl. I specyficznymi dosyć chorobami są, słuchajcie, tak zwane nieswoiste stany, nieswoiste stany zapalne jelit. Jeśli chodzi o nieswoiste stany zapalne jelit, to możemy mieć do czynienia z dwoma chorobami. Chorobą Leśniowskiego Crohna i colitis ulcerosa, czyli wrzodziejącym zapaleniem jelita grubego. W przypadku wrzodziejącego zapalenia jelita grubego tenże proces zapalny, on jest ograniczony tylko i wyłącznie do jelita grubego. Natomiast w przypadku choroby Leśniowskiego Crohna tenże proces zapalny obejmuje już cały przewód pokarmowy od jamy ustnej, przy czym są odcinki zdrowe i te zdrowe odcinki są jak gdyby dwa rodzaje, są odcinki chore i odcinki zdrowe i one są zdrowe odcinki z chorymi odcinkami jak gdyby się ze sobą przeplatają, w takim przypadku się jak najbardziej ze sobą przeplatają. Choroby te oczywiście są związane z krwawieniami z przewodu pokarmowego. Ja natomiast teraz chciałabym zwrócić uwagę na inny fakt. Słuchajcie, u chorych nieswoistymi stanami zapalnymi jelit, czyli z chorobą Leśniowskiego Crohna oraz colitis ulcerosa, nie powinno się stosować niesteroidowych leków przeciwzapalnych. Tak jak morfiny przeciwbólowo nie można stosować u pacjentów z kolką żółciową, to tutaj też nie można, podkreślam, stosować niesteroidowych leków przeciwzapalnych. Absolutnie w tejże grupie chorych nie można stosować niesteroidowych, niesteroidowych leków przeciwzapalnych. Zwracam na to uwagę i to jak najbardziej podkreślam.